Które oliwy są najlepsze? Greckie, włoskie czy hiszpańskie? Kraj pochodzenia nie ma żadnego znaczenia. Na smak oliwy mają wpływ tylko trzy czynniki. Po pierwsze, odmiana oliwek. Wśród nich najbardziej topowe są na przykład pikual, coratina czy koroneiki. Po drugie, kwasowość oliwy. Im niższa, tym oliwa jest smaczniejsza. Najlepsze oliwy premium mają kwasowość nawet poniżej 0,2%. I wreszcie po trzecie, zawartość leczniczych polifenoli. Im więcej, tym lepiej. Tym oliwa jest bardziej prozdrowotna i bardziej wyrazista w smaku. Najlepsze oliwy premium i wysokopolifenolowe znajdziecie w moim sklepie oliwaextravirgin.pl. Wasza specjalistka od oliwy Maria Jagiełło.